Czym się różnili, różnią Jankesi od konfederatów? Oczywiście to określenie obecnie jest o wiele rzadziej stosowane, spotykane niż jeszcze do niedawna, ale nadal jest stosowane przez niektórych tak w sposób żartobliwy, przez niektórych bardzo poważnie. Zwłaszcza gdy mowa tutaj o stosowaniu tych stwierdzeń w Stanach Południowych, oczywiście Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Ale skąd się to wszystko wzięło? Oczywiście Jankesi, konfederaci, to wszystko wzięło się z wojny secesyjnej, czyli z wojny domowej w Stanach Zjednoczonych. Wojny, która podzieliła Stany Zjednoczone na dwa kraje właściwie, na dwa regiony, które bardzo mocno z sobą walczyły. No prawie milion ofiar, więc ta walka była naprawdę straszna. Ale od początku. Konfederaci, czyli południe. Konfederaci od skonfederowanych Stanów Ameryki Północnej. Było, był to region, który próbował dokonać secesji, wynikiem czego oczywiście była wojna secesyjna. Natomiast Jankesi, określenie Jankesi odnosi się do ludzi zamieszkujących północ, Unię, czyli te stany, które pozostały w Stanach Zjednoczonych Ameryki, te, które nie chciały rozłamu, no i oczywiście doszło do wojny, wojny secesyjnej. Jeśli chodzi o secesję, to skonfederowane Stany Ameryki Północnej ogłosiły niepodległość, raczej ogłosiły się jako państwo czwartego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Prezydentem został generał Jefferson Davis. Ten kraj liczył prawie dwa miliony kilometrów kwadratowych, był zamieszkany przez prawie dziewięć milionów ludzi i był o wiele, wiele mniej liczny od północy, od tych Jankesów. Do tego południe konfederaci byli o wiele mniej, słabiej rozwinięci gospodarczo, przemysłowo. Północ to był przemysł. Dużo osób, dużo ludzi, nowoczesność, mocno rozwinięty przemysł. Natomiast południe to było mniej ludzi, większa powierzchnia przeznaczona na rolnictwo. Stany południowe, tam gdzie byli konfederaci, byli nastawieni na rolnictwo. Północ, Jankesi na przemysł. Wojna secesyjna, która trwała od dwunastego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku do trzynastego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, została wygrana przez północ, przez Unię czy też przez Jankesów. W rezultacie czego doszło do ponownego zjednoczenia i wprowadzenia trzynastej poprawki do Konstytucji Stanów Zjednoczonych, która znosiła niewolnictwo i roboty przemysłowe. Oczywiście olbrzymie straty, olbrzymie straty, jeśli chodzi o ludzi, o straty gospodarcze, spowodowały, że ten podział w umysłach ludzi bardzo długo obowiązywał. Nadal wiele osób uważa ten podział za istniejący. Nadal dzieli te Stany Zjednoczone na konfederatów i Jankesów. Bardziej konserwatywne w ich mniemaniu, bardziej rolnicze, bardziej stawiające na taką tradycję Stany Południowe, na Stany Konfederatów oraz na północ, nowocześniejszą, inaczej patrzącą na świat, troszkę inaczej podchodzącą do postrzegania i ludzi, i wszystkiego. I chociaż obecnie używamy tych sformułowań dosyć tak bardziej ze względu humorystycznych, czy tak, żeby podkreślić coś, to jednak ten rozłam w niektórych miejscach i według niektórych nadal obowiązuje. Ale należy pamiętać, Jankesi, czyli północ, Unia, ta strona, która wygrała, ta, która walczyła przeciw niewolnictwu, przeciw podzieleniu Stanów Zjednoczonych. Konfederaci, czyli południe, Stany, które chciały się uniezależnić od Stanów Zjednoczonych, nie chciały się poddać ich prawu, które przegrały. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam ponownie. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.